Witajcie w sobotę. Tak jak widziałyście tutaj w przyspieszeniu albo w skrócie, bo nie wiem jeszcze jak to, jak to połączę. E, widziałyście, że robię właśnie danie z tego kurczaka, którego upiekłam. A ja dzisiaj na obiadek do tego kurczaka właśnie ugotowałam sobie e, ryż czerwony, który ma jedną, jedyną wadę taką, że się strasznie długo gotuje, no ale trudno. I e, teraz właśnie nakładam sobie to pyszne jedzonko. Mateusz już swoją część zabrał do pracy, ponieważ on dzisiaj pracuje. Mamy taki układ, wiecie. On wychodzi z psem, a ja mu pakuję jedzenie. No, także wiecie, robotnika, w przenośni oczywiście mówię tutaj, żeby nikt nie poczuł się urażony. Robotnika trzeba nakarmić, więc proszę bardzo. Mateusz dostał swoją porcję, a tak wygląda moja porcja. Może nie jest, wiecie, jakoś specjalnie urocza, no ale jest przepyszna, bo ja bardzo lubię połączenie właśnie mięsa z czerwonym ryżem. Także... A wiedziałyście, że ryż nie może być poddany obróbce genetycznej, ponieważ nie rośnie? <laughs> Będę Wam sprzedawała takie rzeczy, które y, słyszę. Y, oczywiście musicie sobie to sprawdzić same, czy tak jest, ponieważ y, to jest tak zwana wiedza internetowa. Co prawda pozyskana od ludzi, którym ufam, ale wiecie, wszystko trzeba sprawdzać w dzisiejszych czasach. Zresztą uważam chyba, że zawsze trzeba było wszystko sprawdzać, nie wierzyć nikomu na słowo.
Wiecie, ja sama sobie nie wierzę, a co dopiero internetowi. Także zabieram się za swoje jedzonko i na dzisiaj to chyba już wszystko, bo chciałam Wam jeszcze nagrywać jakoś tak monotonnie się składa, że znowu mam zakupy z HalfPrice, ale to tak jakoś tak mnie... Oni nie powinni wysyłać, wiecie, tych es em esów na telefon, bo jak wysyłają, to człowiekowi potem jakoś tak dziwnie nie pójść i nie skorzystać z tych promocji. W tej chwili w HalfPrice jest dwa plus trzecia rzecz gratis, ale dotyczy to tylko i wyłącznie działu damskiego. I ja się skusiłam wczoraj. Kupiłam... Nie powiem co. Pokażę. Pokażę Wam pewnie jutro, czyli w niedzielę, bo mam taką cichą nadzieję, że będzie ładniejsza pogoda, bo to, co jest za oknem, to psa nie można wypuścić na dwór, a co dopiero kręcić film. Nie ma opcji. Także zabieram się za jedzonko i do zobaczenia prawdopodobnie jutro. A jeżeli nie, no to się odezwę. Także pa, pa. Słyszycie ten szum? Tak szumi tylko latem. A dzisiaj pogoda nas zaszczyciła przepięknym słońcem od rana i podobno jako jedyny dzień w tygodniu dzisiaj ma być trzydzieści dwa stopnie w Ełku. Dlatego ja już się cała nastawiam na plażowanie na balkonie. Larson, będziesz plażowała ze mną? Fantastycznie.
Niestety ktoś wyłączył światło. Jeszcze piętnaście minut temu świeciło przepiękne słońce, teraz jest czarno, chmury zasnuły niebo totalnie i lepiej nie będzie, bo słyszę pomrukiwania, także może być najwyżej jeszcze ciemniej. Więc trudno. No, będziemy się wspólnie domyślać, co widać na ekranie. A chcę Wam pokazać przepiękną spódnicę, którą kupiłam na tej promocji dwa plus jeden w HalfPrice. Nie wiem, czy któraś z Was kojarzy, bo ja parę razy mówiłam o tym, że moim marzeniem jest taka długa, biała, plisowana spódnica. Biała, kremowa, no chodziło o to, żeby była bardzo jasna, bardzo jasno-szara, coś takiego, wiecie. No i um, kupiłam kiedyś jedną w H and M, mam tą taką, um, taką rdzawą, nie rdzawą, jak się to słowo nazywa? Miedzianą taką, miedzianą, przepiękną zresztą. Um, I pamiętam wtedy na, w promocji ją kupiłam po sto dwadzieścia osiem złotych, bo była, kosztowała około dwieście wtedy. Ja mam ją już ze dwa lata. I od tego czasu nie znalazłam nic, co by mi się podobało, ponieważ wszystkie one albo dokładały bardzo centymetrów w biodrach, no bo to wiecie, plisy, one muszą być bardzo dobrze zrobione, żeby nie odstawały. Albo po prostu były bardzo drogie, albo brzydkie, no po prostu wiecie, gatunkowo nijakie. I ja weszłam przedwczoraj chyba do HalfPrice i dziewczyny, po prostu oniemiałam, bo ta spódnica wisza, wis, wis, wisiała na wprost wejścia. I pewnie i myślałam sobie wtedy, pewnie kosztuje miliony monet. No i opowiem Wam, że nie były to miliony monet. Absolutnie nie były to miliony monet, ponieważ kupiłam tą spódnicę za siedemdziesiąt pięć złotych. I już Wam pokazuję, co to jest za spódnica. Jest to spódnica z polskiej marki Simple. I <laughs> dziewczęta, zobaczcie, no to więcej nie trzeba mówić. Oczywiście, jak ktoś lubi solejki. Zobaczcie.
No jest tak piękna. Ona jest w pasie, ma gumkę, także można jeść i jeść. To jest S K. Zastanawiałam się nad tym, czy by nie wziąć X S, bo ona mi trochę tak leci w pasie, ale myślę sobie, że chudnąć nie zamierzam, więc raczej bardziej mi spaść nie spadnie, a jeżeli coś, to zawsze można zwęzić, a mniejszej poszerzyć to się raczej nie da. A to o to chodzi, żeby tutaj się pięknie układało i to chyba się pięknie układa. Zastanawiałam się nad bluzką, w tej chwili wymyśliłam taką, ale na pewno docelowo będę nosiła coś innego do niej. Teraz po prostu jest tak upiornie gorąco, że nie chciałam e, nic takiego bardziej na siebie zakładać. Poza tym bardzo, wydaje mi się, że bardzo dobrze te odkryte ramiona równoważą tą szerokość spódnicy. Tak myślę. Postaram się to na maksa obniżyć tą kamerę, żebyście dobrze widziały, jeżeli w ogóle coś widzicie w tych ciemnościach egipskich. No. Patrzcie. Ona się układa jak złoto. Ta z H M u. A, nie, nie powiedziałam. Jedna i druga spódnica to jest sto procent poliester. Tylko poliester ten z H M u i ten poliester SIMPLE to jest zupełnie inna bajka. Ale zupełnie inna. Tamte plisy są sztywne. Potrafią się złamać, bo ma, chociaż wydawało mi się, że jest w świetnym gatunku ta spódnica z H i M, ale to dziewczyny, widzicie? Teraz z bliska Wam pokazuję kolor, mam nadzieję, że widać. To jest biel złamana kremem, ale nie umiem powiedzieć, nie umiem tego powiedzieć, bo to nie jest kremowy, nie jest w żółty wpadający, nie jest w beż wpadający. Jest po prostu obłędna. Obłędna jest. Promocja była dwa plus jeden, więc jako drugą rzecz, i to jest też jedno, spełnienie jednego z moich marzeń. Jeżeli znajdę zdjęcie, to wkleję Wam tutaj w tym momencie zdjęcie torby, która jest moim marzeniem od wielu lat. Moja ukochana torba jest to torba z marki skandynawskiej by Malene Birger. Nie wiem, jak to się czyta, bo to ja po skandynawsku nic. Um, I to jest w ogóle poza moim zasięgiem finansowym. Bardzo taką e, nawiązującą do niej e, torbę robi e, wiele, wiele, wiele marek, ale w takiej w miarę dobrej cenie robi Joop, Job, Job. Um, tylko że e, no to też jest około sześćset osiemset złotych ta torba. No to kompletnie, wiecie, no nie, no nie, nie w tym momencie finansowym. I e, jak byłam teraz właśnie, e, jak już miałam tą spódnicę w ręku, idę, idę, patrzę i widzę. I słuchajcie, jest.
To się może podobać albo nie. Każdy ma inny gust. Tak jak mówię, dla mnie mm, taką, takim pierwowzorem tej torby jest Neverfull, ale ja nigdy nie upierałam się przy tej marce, dlatego że o ile bardzo podoba mi się mm, wygląd tej torby, to chciałam zawsze, żeby ona miała inny kolor. Ja wiem, że Neverfull występuje chyba w kilku wersjach kolorystycznych, ale jak zobaczyłam tę, to się zakochałam. To jest marka Nine West. Ani droga, ani tania. Taka, wiecie, bardzo średniutka półka cenowa, ale ona wygląda tak samo jak Neverfull. I też nie jest ze skóry, Neverfull też nie jest ze skóry. Kiedyś bardzo się rozczarowałam, jak się dowiedziałam, że Neverfull nie jest ze skóry. O, i jest to torba tej wielkości. To jest tak jak chyba ten średni Neverfull. Zobaczcie, tak, tak ona fajnie wygląda. Torba jest leciutka jak pióreczko. I no na lato wydaje mi się, że jest idealna, jeśli chodzi o kolorystykę. No i to są moje kolory, wiecie, moja paleta kolorystyczna zdecydowanie bardziej niż Neverfull. Jest taka wesoła. E, torebka jest wykończona w środku pięknie. Przepraszam, tu awizo moje. Chciałam Wam pokazać. Ona ma w środku torebkę, którą można nosić jako torebkę po prostu. Małą torebeczkę, a można też ją o, przypiąć tutaj do boku, żeby, żeby nam jej nikt nie wyciągnął i nosić ją jako saszetkę. Nie wiem, czy to jest w Neverfullu. O, takie małe cosik można sobie, wiecie, o, zarzucić na lato jak znalazł, prawda? Ale można, tak jak mówiłam, przypiąć właśnie tutaj do środka. Torbę można również, o, spiąć tak, żeby zmieniła nieco kształt, żeby była mniejsza. O, można ją też zapiąć, jest zapinana na zatrzask, ma w środku, teraz Wam pokażę. O, ma w środku, chociaż ja zdecydowanie wolę tą większą wersję. Jest, ma wykończenie piękną podszewką beżową. Jest zrobiona z ogromnym smakiem. Tutaj ma takie dwie małe przegródki. Tutaj ma jedną taką kieszeń na zameczek, także można sobie włożyć portfel czy telefon, żeby nam nikt ewentualnie nie, nie wyciągnął. Także moje marzenia o marce, o torbie z marki Malin Birger chwilowo y, ucichły, wiecie. I na pewno nie będę nic kombinować, i tak bym nie kombinowała, bo tak jak mówię, to nie jest moja grupa cenowa. One nawet w promocji mają takie ceny, że no. Ale to mnie y, absolutnie satysfakcjonuje. Nie wiem jak z jakością, bo nigdy z marki Nine West nie miałam nic nowego. Bo miałam bardzo wiele butów i torebek z lumpeksu po prostu z marki Nine West. I one się całkiem nieźle trzymały, więc no zobaczymy. Nie wiem, to było też dawno temu, kiedyś, wiecie, wszystko miało zupełnie inną jakość, teraz to jest różnie, więc będzie okazja, żeby się przekonać. Zobaczcie, tak dokładnie wygląda ten wzór.
No bardzo nawiązuje do mm, torby Louis Vuitton w mojej ocenie. Zrobione jest fajnie, jeśli chodzi o, o rączki. Rączki są tak przyszyte, że raczej tu nic nie powinno się urwać, bo one są, zobaczcie, przyszyte podwójnie na całej tutaj długości, więc raczej wszystko powinno się mocno trzymać. No i to są rzeczy, za które zapłaciłam. No i trzecia rzecz była gratis i zaraz pokażę Wam, co jest właśnie, co stanowi tą trzecią rzecz, którą kupiłam. A właściwie to są dwie rzeczy, a właściwie to jest para. A to są buciki, które właśnie były gratis, jako ta trzecia rzecz. I nie wiem w ogóle, co to jest za marka, nie wiem, co tu jest napisane. Circus, Circus, Circus. Nie wiem, nie wiem, co to jest. No taka marka. To są klapeczki, które są wykonane z pięknej skóry. One się tak fajnie prezentują. Zobaczcie, one są takie puchate. Jest to bardzo wygodne, przy czym trzeba było przymierzyć kilka par, bo yy, takie mam wrażenie, że część tych butów była z defektami, bo yy, były jeszcze w ogóle różowe, takie amarantowe, przepiękne. Ale takie sobie pomyślałam, że czarne to tak wiecie, można do wszystkiego nosić. I wyobraźcie sobie, że niektóre z nich miały tutaj coś tak twardego, że nie szło ich nawet po sklepie nosić, więc nie wiem. Ale ja w tych już się przespacerowałam, co prawda na dworzu jeszcze w nich nie byłam. A już widzę. Circus by Sam Edelman. Nie znam marki. Pobawiłam się w detektywa sklepowego, zdarłam metkę i one kosztowały wcześniej stówkę. No, stówkę kosztowały, w HalfPrice, a ile wcześniej to nie wiem. I ja je kupiłam, znaczy tutaj ta ostateczna cena to była siedemdziesiąt złotych, no a ja oczywiście, tak jak mówiłam, dostałam je gratis. No, a nie powiedziałam Wam, ile torba kosztowała. Torba kosztowała sto czterdzieści dziewięć złotych i była przeceniona, nie wiem z jakiej ceny, bo już urwałam metkę, bo byłam z nią na ulicy. Nie, nie, tutaj nie pobawiłam się w detektywa. A wcześniejsza była cena chyba sto dziewięćdziesiąt, coś takiego. Także dwie rzeczy kupiłam, a trzecia była gratis. Naprawdę mam nadzieję, że coś widać w ogóle, bo masakra jest. No. Więcej nie zamierzam już tam chodzić do tego sklepu, bo to jest jak z T K Maxxem. Jak wpadniecie, to... Mm. Ale y, mam na swoje usprawiedliwienie to, że spełniłam y, za całkiem nieduże pieniądze swoje dwa marzenia.
O ile ta torba prędzej czy później na pewno się rozpadnie, to ta spódnica będzie mi służyła naprawdę lat a lat, ponieważ to nie jest spódnica, w której ja będę chodziła, wiecie, tak na co dzień, no bo z torbami, ze szmatami w samochodzie, to wiecie, wiecie jak jest, nie? Jeszcze żeby była ciemna, ale no jasna, prawie że biała spódnica to nie ma opcji. E, poza tym ja jej w domu nie wypiorę, to już wiecie, tylko pranie chemiczne, więc... A powiedzcie, czy pierzecie w domu plisowane spódnice i jak one się zachowują? Czy, czy, czy to potem te plisy się nie odkształcają? Czy wystarczy, wiecie, wymoczyć w wodzie i powiesić z wodą? Czy to wróci do swojego no, wyglądu? Bo y, tą z Hemu to powiem Wam szczerze, raz oddałam do pralni y, i, y, i to całe moje pranie, ponieważ no wiecie, to jest ciemnobrązowa spódnica, taka miedziana, y, a noszę ją tak bardzo rzadko, że na razie po jednym praniu jest. Także dajcie znać, czy prałyście takie spódnice plisowane w domu? No w pralce to pewnie nie, ale czy ręcznie, czy, czy dałyście radę coś takiego w domu wyprać? No, także ja serdecznie dziękuję Wam dzisiaj za Waszą obecność. Mam nadzieję, że coś tutaj w ciągu tego filmu Wam się podobało. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę do góry, zasubskrybujcie kanał, jeśli dotąd jeszcze tego nie robiłyście, nie zrobiłyście. I do zobaczenia następnym razem. Trzymajcie się ciepło, buziaczki. Pa, pa!